No i Polki z numerem jedenastym. Krystyna Pałka, Magdalena Gwizdoń, Weronika Nowakowska, Agnieszka Cyl. Była zasada, powtarzaliśmy to wielokrotnie. Nasze przy dobrym, przy bardzo dobrym strzelaniu mają tutaj niewielkie szanse, żeby się tam gdzieś koło czołowej lokaty zakręcić. Ale ładnie to podkreśliła Agnieszka Cyl. Mówi tak, kiedy wyjeżdżaliśmy do Vancouver, mówiło się o dobrym miejscu. Kiedy byliśmy już tutaj na miejscu, też mówiło się o jakimś dobrym miejscu, no może gdzieś tam o jakichś szansach na medal. A teraz Agnieszka Cyl mówi, dziennikarze się pytają, czy my tutaj startujemy po złoto.
Ja...
No nie, nie, proszę państwa.
Tak, tak. Proszę Państwa, no tak to, tak to bywa. To i tak ładnie określałeś, że te są y, dobre, tamte, a wiesz jakie są Polki? Zagadkowe.
<laughs> No ale ładne przy tym.
I zagadkowe to bardzo ładnie i tak o nich świadczy. Proszę Państwa,
Krystyna Pałka na pierwszym odcinku, ona się bardzo dobrze czuje właśnie w takim tłoku, którym panuje na pierwszym odcinku. Na ostatnim Agnieszka Cyl, która podobno ma najlepsze nerwy. No i pośrodku dwie troszeczkę, jeżeli mówiłeś, że nasze są zagadkowe, to zagadkowe, a jak powiedziałeś?
nie, nie mówiłem, że nie zagadkowe. Zagadkowe? Może zagadkowe.
Że to Magdalena Gwizdoń i Weronika Nowakowska są zagadkowe do kwadratu, bo, bo nie wiadomo jak strzelą do końca. Czy Weronika porozmawiała ze swoim Zbysiem, tego nie wiemy, który się podobno zakochał.
A, czy ma skarpetki? W, w, ta, o, to proszę Państwa, wszystko to praca domowa.
Weroniki ma skarpetki, jakąś tam bieliznę. To Sylwia Urban się głównie pyta o bieliznę, bo to jest kobieta, nasza koleżanka z Radia Polskiego.
A my nie możemy pytać.
Nam nie wypada.
Brunet, proszę Państwa, na Państwa ekranach powraca. No ale czy to jest możliwe, Tomku?
Francuski, Chinki, Słowenki, bardzo wysoko Amerykanki. Troszkę nam gdzieś tutaj przepadły. Tak, wariują nam niestety komputery.
Komputery. Tak i tak szukamy, proszę Państwa, nie mamy niestety informacji, dlatego że coś się dzieje.
Rosjanki są na drugim miejscu, a tutaj pokazane są...
Ja mam Estonię na pierwszym, <laughs> na swoim komputerze.
<laughs> Tak. Nie, no z dwójką biegnie Niemka, za nią Rosjanka, a później Francuska i te trzy sztafety są na czele, a więc
A teraz mam jakąś tutaj, zamiast wyników, to pokazała mi się jakaś blondynka na tym naszym, e,
i pan Uwe Misigang ci się pokazał, który bardzo tutaj nerwowo obserwuje.
na, na ekranie. Tak.
On udzielał mnóstwa wywiadów na temat e, sytuacji e, związanej z Neuner. To
No to nasuwa się tu, Tomku, to, od czego rozpoczęliśmy naszą relację, dziwiąc się, że wszyscy dziennikarze, nasi koledzy, którzy są Vancouver tak bardzo szybko zrobili z Polek po jednym biegu indywidualnym, gdzie rzeczywiście wspaniale strzelały, urosły do rangi faworytek i niemal wszyscy dziennikarze przychodzili i pytali, jakiego koloru będzie medal. No panowie, troszeczkę jednak umiaru, bo no to niech nie słyszą, no ale ktoś słyszy, może tam, bo to jest przecież, to się robi bezsensowna historia.
Ale oni nie słyszą. Tak, to masz, zgadzam się z tobą.
No medale też mieliśmy wczoraj na skoczni podobno wywalczyć, no ale jeśli ktoś śledzi, a powinien śledzić to, co się dzieje na skoczniach, to wiemy, że mamy jednego Małysza i chwała Bogu, że mamy na razie, ale poza tym nie mamy skoczków, którzy mogą walczyć o medal na skoczni podczas Igrzysk Olimpijskich. No troszeczkę skromności.
No tak, i jak z tych dziewczyn można robić medalistki, tak jak mówiliśmy, one raz w życiu były na czwartym miejscu i y, trafiły na trzecie po dyskwalifikacji Rosji.
Później na trzecim, tak. Tak, no ale są młode, tak.
Tak samo jak Tomasz Sikora. Tomasz Sikora w tym sezonie był raz na podium.
Tak, i my wiedzieliśmy, tak, no bo jesteśmy, proszę Państwa, zaangażowani, lubimy ten sport.
No, oczywiście liczyliśmy, my też dopingujemy dziewczyny, jesteśmy za,
No jak się mówi o tym sporcie osiem lat i, i relacjonujemy wszystko dla Państwa.
ale stoimy na ziemi.
Już polubiliśmy już wszystkie zawodniczki, trenerów. A propos trenerów, też ta sytuacja mi się nie podoba.
Tak, kompletnie nie wy...
Jest to jakaś niewyjaśniona historia z tego, co z tych nowinek, które dochodzą, czy informacje, jakie dochodzą z Vancouver, mogę się zorientować tylko tyle, że jakieś frakcje znów powstały w Związku Biatlonowym. Nawet nie wiem, czy prezes Waśkiewicz jest w stanie nad tym wszystkim tam zapanować. Znów jakieś będą trenerskie roszady, roszady i będziemy, proszę Państwa, mówić, że mamy wspaniałych trenerów w Polsce, tylko nikogo jeszcze nie wychowali, ale chcieliby już trenować kadrę. I faceta, który od ośmiu lat z żoną prowadzi w dobry sposób Sikorę, a ona w jakiś bardzo dobry sposób te dziewczęta, które nagle są w czołówce od czasu do czasu chociażby, to nagle powiemy, że oni nam się już nie podobają, do widzenia. Ten biatlon jakiś jest pechowy. Wierietielny, trener Aleksander Wierietielny zrobił złotego medalistę z Sikory w dziewięćdziesiątym piątym roku, po czym go w ogóle wygoniono ze Związku Biatlonowego, więc też troszkę opamiętania. To tyle, proszę Państwa, takich uwag.
Tak. Fran...
No, no nic, no już, proszę Państwa.
Jest pan z wąsami, znaczy, że będzie strzelanie.
Pan z wąsami będzie dzisiaj się szalenie cieszył. Ja nawet nie wiem, czy mogę powiedzieć, w jaki sposób będzie się cieszył.
Selifonow.
Chyba dosyć głośno.
Możesz powiedzieć po strzelaniu Olgi Pylijewej-Miedwiedcewej.
No, uwaga. Proszę Państwa, mówiliśmy Państwu, że oglądają Państwo biatlon. Jest bardzo dużo kibiców nam tutaj nas ogląda, słucha, ogląda przede wszystkim zawodników, bo nas trudno oglądać, ale można posłuchać. Ale mamy tych...
Można nas oglądać w, w internecie.
Tak, ale mamy, proszę Państwa, wśród kibiców mamy profesora Uniwersytetu Wrocławskiego, pana Jana Kęsika, który ma doktoranta, to jest ciekawostka, Tomek, piszącego pracę doktorską z historii biatlonu i wyobraź sobie, że zarówno pan profesor, jak i jego doktorant słuchają naszych relacji. Wszystko to jest pod wpływem naszych relacji. Bardzo nam miło i życzymy panu napisania świetnej pracy doktorskiej, podobnie jak Innemu doktorantowi profesora Jana Kęsika, którym jest senator Andrzej Person, nasz przyjaciel, który nie pisze z biatlonu, a z czego pisze, zgadnij?
Z golfa.
Tak jest i pozdrawiamy pana senatora, pana profesora.
Golf we Włocławku, tak powinien brzmieć tytuł jego pracy.
Tytuł. Tak, no więc y, nasz senator, przyjaciel, będzie tę pracę niedługo kończył. A ciekawostka, proszę państwa, w dwa tysiące trzecim roku na Mistrzostwach Świata w Chanty-Mansijsku, które widziałem, Bai i Glagow zdobyły ex aequo tytuł Mistrzyń Świata w biegu na dochodzenie.
Tak jest, tak było.
No i teraz zobacz, co będzie. Bai dochodzi, a Henkel.
Henkel. <laughs> Właśnie tak ciebie słucham.
<laughs> Dobrze.
Do czego ty nawiązujesz?
Tak właśnie myślałem, że to Glagow. Tak mi się to jakoś ładnie układało, <laughs> ale ona do... Nie, bo wiesz, wydawało mi się, że jak to jest, że jak to jest, no dochodzi, dojdzie, tak.
No to już dochodzi Henkel. Glagow, Henkel, nieważne. Widzi przed sobą Niemkę, więc ją goni.
Nieważne, no tak. Ale zobacz, co będzie. Na drugie miejsce wyjdą Francuskie, ale patrz,
To ja tylko dla pocieszenia powiem, że Agnieszka Cyl jest już dwunasta przed wbiegnięciem na strzelnicę.
a przewaga tych Rosjanek też już nie tak. Tak, ale ta, ale ta przewaga Rosjanek, myślisz, że taka znów olbrzymia?
Olbrzymia, czterdzieści pięć sekund. No nie, to by musiała się położyć, zdjąć nart.
No to co to? No ale nie, nie, ja rozumiem, no ale czterdzieści pięć sekund to świadczy jednak...
Ale to jest dublowana chyba zawodniczka.
A, to dobrze, bo już myślałem, że...
To tak, zdenerwowała cię ona. Tu Berger i Jonsson, dwie świetne zawodniczki, którym...
No ale nie będą Szwedki miały medalu.
Tak, tak, nie pociągną mnie tutaj do medalu, mimo że, że dobrze się spisały obydwie i na strzelnicy.
Hmm? To teraz tutaj mamy Mistrzostwa Skandynawii, Norwegia, Szwecja. No i tam gratulacje państwo widzieli, tylko nie tak nie zauważyłem, czy to pan Michigang gratulował Rosjaninowi, czy Rosjanin panu Michigangowi, bo to tak niewyraźnie wyszło. Nie zwróciłeś uwagi, Tomku. A szkoda.